Cieszymy się ogromnie, bo od 23 października gościmy w naszej szkole przedstawicieli szkół i instytucji oświatowych z Chorwacji, którzy współpracują razem z nami, realizując projekt dotyczący tematu różne metody przeciwdziałania wykluczeniu uczniów, młodzieży. Problemy te wiążą się między innymi z kłopotami w nauce, ale także i z uzależnieniami czy relacjami, które buduje młodzież ze swoim otoczeniem, między innymi także i z rodzicami. Gościmy u siebie 8 przedstawicieli z miejscowości niedaleko Zagrzebia, z Chorwacji. Będą do końca tygodnia zwiedzać różne instytucje, między innymi poradnię psychologiczno-pedagogiczną oraz różne szkoły, które mają u siebie klasy integracyjne, pokazują zajęcia integracyjne oraz zajęcia pozaszkolne, w ramach których młodzież może rozwijać swoje talenty i zainteresowania. Odwiedzimy m.in. Pałac Młodzieży, ale także pojedziemy oglądać taki zespół czy kompleks rehabilitacyjny w Chłopach. Tam leczy się dzieci z porażeniem mięśniowym.